Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, nacisnąć dzwoneczka, zaznaczyć tą opcję, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia o nowych filmach. A jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Siemanko, Barto Men, a dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie. Tak, jesteśmy dzisiaj właśnie w grze Minecraft, na pewno ją znacie, gra była kiedyś sławna. Oczywiście niektórzy ludzie nagrywają ją do tego czasu, a ja tak sobie pomyślałem, kurczę, czemu by nie pograć sobie w Minecrafta? Oczywiście moje 40 FPS-ów po prostu jest piękne. Jesteśmy dzisiaj na Vertezie. I sprawa, jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z Minecrafta, no bo ja wiem, że to ta gra to już taka stara i tego, no ale może wam się spodoba, więc jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z Minecrafta, dajcie znać w komentarzach. A my jesteśmy, tak jak mówiłem, na Vertezie. I dzisiaj zagramy sobie w nowy, to jest chyba nowy tryb, z tego co wiem, Lego Party. Dlaczego by nie zagrać sobie w Lego Party? Na Vertezie właśnie. Okej, <laughs> ja zapomniałem, jak się to gra, ale okej. Nie, czekajcie. Wait. Okej. Pojedźmy tutaj sobie. Jak tutaj się grało w to? A, okej, ale tu nikogo nie ma, okej. Dobra. Czekajcie. Chodźmy na jedynkę. Okej, tutaj. Dobrze. O kurczę, już jest runda. Okej, dobra. Jest runda, zbieranie śnieżek. Dobra. No, i już przegrałem. Okay. No ja nie jestem w to dobry, naprawdę, nie? Więc tak jak mówię, chcecie więcej odcinków z Minecrafta, <laughs> dajcie znać w komentarzach. W Minecrafta, kurde, pykamy ze w Mina. Znaczy, no tak, czasem to naprawdę chce się wracać do tych takich starych gier, w które się grało tyle czasu. No ale tak jak mówię, jeżeli wam się tam nie będzie podobać, no to nie będę nagrywać, ale no czemu by nie wprowadzić jakiejś nowej gry na mój kanał. Cały czas takie te same gry, a coś nowego też by się przydało. No i dobra. Niestety musimy poczekać, bo trochę tam nie za bardzo ogarnąłem to wszystko. Okej. Obserwujmy kogoś. Zostało dwóch. O nie, na serio? Lol. Lol. No i a drugi gdzie jest? Drugi jest chyba gdzieś blisko. Nie, nie wiem. Już chyba na końcu, halo. Gdzie on jest w ogóle? Nie. Już ja nie wiem, gdzie on jest. Ale okej.
No szukają. Okej, dobra. Ta co się schowała przy... Nie, nie wiem, kto wygrał w końcu. A, okej, dobra. To jest spoko. Znaczy, ja nie wiem. Nie, ja nie chcę. Ja uciekam. Jedna strzała. Okej. No nie, nie gadaj, nie. Mam zeza, ale okej. Dobra. Dawaj następną. Okej. Oni tam chyba mają jakiś sojusz. No nie, no nie trafiłem go na serio. Jestem oczywiście Steve'em, bo czemu by nie? <laughs> Nie, trafiłem go! Dostałem expa. Ja tutaj biegam, żeby nie zostać trafionym. Oh yeah! Ale żem go trafił. Dobra, biegamy. Biegamy, biegamy, żeby nie zostać trafionym. I okej. Dobra, go gracze. Okej. No nie! No serio. Dobrze, ja sobie przyciszę trochę tego Minecrafta. Za głośno jest trochę. O, teraz będzie dobrze chyba. Dobra, no to widzimy się na następnej. Okej, dobra. No to się udało. Wulkan. A, okej. Dobra, to jest nawet spoko. Mniej więcej wiem, jaką tu trzeba mieć taktykę. O kurcze. O kurcze, ludzie biegają jak wariaty, a ja sobie stoję na jednym. O, i na drugie. To jest dobra taktyka. To jest dobra taktyka. Okej, dalej. Okej, dalej. Okej. <laughs> To jest takie... Tak, teraz zerknę. O nie. To już jest złe. To już jest złe. Dobra, biegamy teraz. Teraz to już wariactwo. Teraz to już wariactwo, jeszcze moje mało FPS-ów. Nie wiem, jak na przykład, nie wiem, czy ktoś z was gra w Minecraft. Ja mam tak mało FPS-ów, ja tam... Nie wiem, dlaczego tak zawsze na Minecrafcie jest dziwnie, ale okej. Dobra. Wow. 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 No i brawo. Który byłem w ogóle? Nie wiem, który byłem. Ale no, mało osób zostało. Czyli no, udało mi się.
Okej. Dobrze. Wygrał ten typ, no naprawdę już mało bloków zostało. Król wzgórza. Utrzymaj... A, okej, dobra. Wiem co to. Wiem, o co tutaj chodzi. Wiem, o co tu chodzi. No ej, kurde! Ja nas... No. Ach. No i okej. Nie zauważyłem, że tutaj można spadać. A, okej, dobra, wiem co to. To jest nawet spoko. Dobra. <laughs> Kurczę. By tu nie wpaść. Okej, żyję. Żyję. Lol. Gościu. No nie! No kurde, sam się w pułapkę żem wsadził. Ja nie umiem tu grać, kurde. Kiedy ja żem w mój nagrał? Nie no, wczoraj grałem. Okej, ale nie, bo... Masakra wam powiem. Ale tak jak mówię, jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, dajcie znać w komentarzach. No, bo no nie wiem, no szukam jakichś nowych gier, nie wiem. Albo napiszcie w komentarzach, jaką grę byście chcieli. Napiszcie, czy chcielibyście, nie wiem co, napiszcie po prostu, co byście chcieli, jaką grę. O, i tyle. Okej, my czekamy. Kolorowe pola. A, okej, dobra, wiem co to jest spoko. <laughs> Wszystko jest spoko, nie? Nie, ale to na co ja akurat jest spoko. Okej, mam. O kurczę, o kurczę, o kurczę. Jezu, udało się. Lol, ale ja mam tak mało FPS-ów. No przepraszam was za to, ale no ja nie wiem, co się dzieje zawsze z tym Minecraftem u mnie. Okej. Spokojnie, trzeba być spokojny. No nie, no serio. Ale okej. No nie było jakoś źle, ale nie ma mnie w tej topce, co jest po prawo. Ajajaj. Dobra, zobaczmy to. Okej. Chociaż, czy to nie jest jakiś... Nie wiem. No albo mi się coś popsuło. I tyle? To już jest to? Dobra, zobaczmy, który byłem. Czy tutaj cała lista się pokazuje? Nie, i tylko tyle. Aha, okej, no dobra, więc w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, tak jak mówię, nie chcę za długo, bo nie wiem, czy ta gra wam się spodoba. Jak chcecie więcej odcinków, dajcie znać w komentarzach, albo napiszcie w komentarzu jakąś swoją propozycję na grę. No to co, w tym odcinku to by było na tyle. Na razie, cześć!